Witam was w kolejnym odcinku. Co dzisiaj mamy? Dzisiaj mamy czwartego maja. Yy, po weekendzie pierwsza, pierwsza robota, którą dzisiaj robimy. Yy, odpakowujemy pierwszy raz w tym roku yy, wczesne ziemioki. Yy, już widzę, że jest tam dość dużo, dość dużo zielska, dość dużo chwastów, więc musimy to otworzyć. Yy, musimy wziąć i co się do, co się do maszyną, co się do traktorem, to traktorem, co się nie do, to kopoczyk i okopiemy. Muszę obejrzeć też, w jakim stanie są ziemioki, jaki są wielki. Yy, no i co? Myślę, nie będę zbytnio przedłużał. Rękami odgarna, yy, odgarna całą ta ziemia tu, żeby, żeby sobie nie pouszkadzać tej włókniny. No i musimy sprawdzić tam yy, te buraki nasze yy, opolskie yy, premium ze sklepu Świata Kwiatów. Musimy sprawdzić, jak rosną, jak powschodziły. No i jak się spisał ten, ten siewniczek z, z Garmacha. Obejrzymy, co się udało z niego wykrzesać. To był taki pierwszy test. E, także co, ja się zabieram za odgrzebywanie. Jakoś muzyczka tu podłoża i, i będziemy sprawdzali, jak tam nasze ziemniaki wyglądają. No jak widzicie, na przyspieszonym tempie herbapol dość konkretny. Głównie bodziszki, bodajże maki habry. Tego tak tu najwięcej, troszkę fiołka jeszcze widziałem. Ale widać, że, że konkretnie. Yy, tu co mogę powiedzieć? Lord. Ej, Lorda my mieli, nie ten? Te wczesne były lordy, nie? Na pewno? No bo nie pamiętam. Ja. Yy, tu jest Lord sadzony w rozstawie dwadzieścia siedem, czyli w gęściejszej. Przypominam, rozstawa rząd od rzęda siedemdziesiąt. Yy, I co? I widać różnica, znaczy może wy tego nie widzicie zbytnio. Lord po tej stronie i tu bodajże była Vineta, już w rozstawie trzydzieści. Yy, ten rząd bodajże jeszcze był chyba tutaj ten yy, Lorda, ale głowy nie dam. Muszę sprawdzić na filmiku poprzednim. Yy, no i widzicie, no zachwaszczenie dość wielki. Yy, także idę po traktor, przygotuję sobie pielnik.
Yy, no i pierwsze traktorem to co w rzędach, a potem kopoczyk i, i to co, to co między rządkami, to co na górach będzie, z uważaniem na, na zimioki. No niestety robota, no ciężko robota i dużo roboty, ale mam nadzieję, że, że cena to, że cena to zrekompensuje i że będą chętni na ten zimiok i że mi się to wróci, że nie będę robił na darmo. Także lecę po traktor i widzimy się za chwilę. Traktor mam wstępnie przygotowany. Yy, obsypnik ze, yy, z normalnymi szłapkami. Yy, puszki mam do góry, w razie jakby jakaś tam było coś troszkę twardziej, yy, żeby dociążyły. Obsypnik, że ktoś przestawił yy, pod rzędy siedemdziesiątki ostatnio. Yy, ze starego rozstawu sześćdziesiąt dwa, teraz dołek na te siedemdziesiąt. Mam nadzieję, że będzie dobrze pasować. No a jak nie, to zawsze tam yy, przestawimy. Także co, siadam na traktor i, yy, i jadymy, jadymy na pole przystawić się do rządków.
O, to będzie pewnie następny. No nie, bo nie wiem jak.
No i tak mamy, yy, mamy przejechane teraz roz yy, opletę traktorem. Yy, tak to wygląda. No widzicie tutaj na, na środku, tam idą szłapki, jest gęsiostopka. Yy, no to te chwaściory są, yy, są wykopane. dziewięćdziesiąt procent tego chwasta jest podcięte. Yy, tu tak samo widzicie te wielkie wszystkie, elegancko wszystko powyciągało. No może by tu jeszcze szło coś poprawić, ale szłoby. Yy, jedynie, jedynie co, no mam plan do tego obsypnika porobić, yy, porobić tutaj yy, pazury, które by mi tu to powyrywały. No ale jak zwykle nie było czasu i te pazurki nie doszły do ładu w tym roku. Myślę, że w przyszłym roku albo za dwa lata to już się tego dorobię i będzie, i będzie ok, że nie będę tego musiał okopować ręcznie, ino, ino maszynowo.
Wojtek!
Zacząłem już pleć yy, kopoczykiem. Mam taki kopoczyk pięciozębny. Dość to fajnie idzie, widzicie, rządki się już pokazały troszkę bardziej. Nie ma to może tak do końca widoczne, bo o, z tej strony wam pokorza. Zielska jest naprawdę masa. No ale co się dziwić pod, yy, pod włókniną. O, widzicie, teraz rządki lepiej widać. Są przerwy. Widać, że są, że są dziury, na przykład o tu. Widać, że są dziury. Ale tak jak przekopuję, no to w dużo miejscach widać jeszcze, o, tak jak tu, że te ziemioki już są pod samym wierchem, więc one będą schodzić. Miejscami, no wiadomo, może się zdarzyć, że ziemioka nie będzie. Ale tu jest. Tu akurat jest. Widzicie, on też puszcza. Także nie ma problemu, to se wszystko poschodzi, to na to wszystko przyjdzie czas. Będzie pogoda, będzie słonko. Te ziemioki będą rosły. Nie ma z tym żadnego problemu. Jak na razie zimiok zdrowy. Widzicie, zieloniutki, piękny, może do słonka, o. Rewelacja. Podobają mi się. Jeżek zadowolony. Obejrzymy, jak już będzie jakaś za dwa tydnie, plus minus. Jak już poschodzą wszystkie. Widzicie, różnica, tu jest po traktorze, a tu jest po okopaniu ręcznym. Jest to prawdopodobnie ostatni rok, kiedy tak okopuję ziemioki. A czemu? A temu dowiecie się za jakiś czas, bo projekt już jest, baza tego projektu jest na ukończeniu. O tak, baza tego projektu jest na ukończeniu. Akcesoria będą sukcesywnie dorobiane, bo akcesoriów będzie do tej maszyny dużo. I co mogę powiedzieć? I co mogę powiedzieć? Udało mi się załatwić, mam nadzieję, że mnie widać, ale muszę iść w drugą stronę, także będzie przynajmniej słychać. Ale udało mi się załatwić prawdopodobnie dwóch partnerów, którzy wspierają mnie w budowie tej maszyny. Obejrzymy, co z tego wyjdzie. Dziwię się, że, że nasz kanał ma taką siadła oglądalność. Nie ma tak, jak było fajnie, że, że ta tendencja była wzrostowo. No troszkę jakby przysiadło. Także oglądasz kanał, oglądasz filmik, zostaw lajka, zostaw subskrypcja, żeby inni też mogli nas poznać. I może akurat im się ten kanał spodoba. Zostaw komentarz, to też zawsze na, na algorytm YouTube'a jakoś działo. Ciebie to wiele nie kosztuje. Mnie, Gosie, motywuje do świat, do działania. Yy, więc chcę powiedzieć, ja się zabieram dalej za robota, bo ktoś to zrobić musi. Yy, no i a wy oglądajcie dalej.
I tak, w tym momencie zakończyłem pierwsze plewienie ziemniaków wczesnych. Odmiana Lord plus Vineta. Yy, powiecie, że jest granica cztery rzędy i cztery rzędy. Yy, tu jeszcze jest chyba, chyba Lord. Z tego co wiem, jest pięć na trzy rządki. Yy, tak ten temat wygląda. Yy, ziemioki w takiej postaci zostawają na, zależy od pogody, około dwa dni. Tak, żeby te, te, te zielsko, te chwasty, które wykopałem, żeby dostały słońca, żeby obeschły. <clears throat> Jak widzicie, u nas jeszcze wilgoć jest. Jak się przejedzie maszynką, jest troszkę, no ale już się kończy pomału. Tak wygląda ten temat. Powiecie, że tu poniszczyłem ziemioki. Myślę, że nie, że nic z nim nie zrobiłem. Jak widzicie, rywiki są, ziemioczki se rosną. Rywik jest twardy, mocny. Te, te kiełki się puszczają dobrze, jest ich dużo. Myślę, że im nic nie będzie. Tu jeszcze zostawiam. Nie wiem, czy dzisiaj zdążę, jak nie to jutro. Tu mamy taki mały skrawek buraka wczesnego, odmiany opolski, <clears throat> pod, też spod włókniny. Widzę, że wschody są jako taki. Nie ma tu rewelacji, patrząc na te między te zielsko. Tak jak widzicie, jest burak tu, potem jest nic, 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 nic. Tu jest jakiś kawałek, który fajnie poschodził. Tu jest gorzej, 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 zaś coś, zaś coś. Yy, nie będę na razie wyrokował, czy to jest temat, yy, czy to jest temat nasion, jakości nasion, czy to jest temat yy, siewnika, tego jednorzędowego, tego małego. To się wszystko okaże. Yy, bo tak, był bębenek dorabiany pod te nasiona, bo były fest wielki, czyli bębenek był nawiercany przez ziemię. Robiłem to pierwszy raz. Yy, już mam pewne wnioski odnośnie tego siewnika. Obejrzymy, co będzie w czasie późniejszym. To tu trzeba wyplewić, wiadomo, kopoczykiem, bo tu się nie do, yy, tu się nie do tego zrobić ani traktorem, ani yy, tym kopoczykiem do ziemniaków. Yy, no to jest za, za agresywna uprawa by to była, nie nadawałoby się to. Yy, kolejna sprawa, którą muszę zrobić, muszę zamówić yy, tutaj gęsiostopka. Jak wiecie, ten obsypnik, jak żech go kupił, to tu miał gęsiostopa, tu i tu. Tu miał zwykłą taką, taką szłapkę, takie coś.
O, taka szłapeczka. Nie sprawdza się to. Yy, myślę, że to będzie jako taki, jak to troszkę głębiej puszcza. No ale jak widzicie, tu jest uprawa po gęsiostopce, czyli wszystkie chwasty przeszły, wszystko jest poderwane, tak jak ma być. Po tej szłapce, widzicie? Tu, tu, tu to rośnie. Na takie coś nie możemy pozwolić, na takie coś się nie zgadzam. Nie po to ropa yy, kosztuje, wróć, nie po to robota jest zrobiono, żeby przepolać ropa, kiedy to ropa już kosztuje u nas siedem trzydzieści. Robota ma być zrobiona jak najszybciej, jak najdokładniej i przede wszystkim nie tako, nie tako bezsensowno. Także gęsiostopka to nie jest wielki koszt. Będzie zamówiono, będzie założono do tego obsypnika, tak żeby to działało tak jak się należy. Tu jak widzę, wineta z późniejszego sadzenia, takie robi płytsze rządki, zaczyna schodzić, także bardzo fajnie. Będziemy za jakiś czas też ją na pewno coś, coś z nią robić, ale to jest tak za dwa tygodnie około, będziemy widzieli. Na ten moment, co ja jeszcze mam do zrobienia? Wsypuję tutaj bardzo znikomą dawkę saletry. W przeliczeniu na te trzy ary jest to około pięć kilo. Jest to bardzo mały, bardzo mała dawka, tak mi się wydaje, przynajmniej jak na ta faza. Wczesny zimiok ogólnie powinien być nawożony przed, według mnie, według mojej praktyki, cała dawka azotu, która jest przewidziana, powinna iść pod agregat. U mnie nie poszła, bo skleroza. Człowiek niestety, istota może być omylno, zapomniałem, przyznawam się bez bicio. Yy, także w, tutaj korzystam z yy, zapasów na razie glebowych i te pięć kilogramów to jest taki, yy, to nie jest dawka plonotwórcza według mnie. Ja bym powiedział, że to jest dawka jakościowo, yy, żeby dopełnić bilans yy, azot, fosfor, potas. I tylko tyle. Żadnych tu nie będę tych zimioków wyganiał, żeby mi rosły kilowe zimioki pod nacią. Nie o to mi chodzi. Mi tu chodzi o jakość, żeby ten zimiok był dobry, żeby nie był yy, na przykład nie był wodnity, nie był jakiś tam yy, ze szpetną skórką czy coś. Tu się rozchodzi o dawka jakościowo i tylko i wyłącznie. Także ja to wysiewam, yy, wracam traktorem yy, z, z obsypnikiem i kończymy ten odcinek, myślę.
Następnym odcinkiem będzie z uprawy ziemioka będzie objeżdżani, czyli po polsku redleni, obsypywani ziemioka. Będziemy widzieli, kiedy to będzie. Tak myślę, że za dwa trzy dni, jak ten ziemiok dostanie kopa, ruszy do góry, yy, wtedy już będę idealnie widział, jakie są rządki, bo teraz jest tak lekko to zatarte. Zresztą jak widzicie, te pole się wypłaszczyło, jest dosyć równe, ale już mi się podoba. Może mu zacieniuję, o, już mi się podoba, bo nie ma tu herba polu. No i co, kończę ten odcinek, bo jeszcze roboty dużo. A już mamy godzina pół ósmej, także jeszcze mam roboty ho ho ho, albo i więcej. Ja kończę, a wy obejrzyjcie inne odcinki, zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz, subskrypcja. Wskoczcie też na Instagrama, wskoczcie na Facebooka, tam staram się częściej być, bo z filmami jest różnie, bo to też trzeba obrobić, to też trzeba zauploadować. Tam się staram być częściej na tych mediach społecznościowych. I tyle. Ja kończę, miejcie się, do zaś.